Siema, siema, siema. Chciałbym Was powitać w tym vlogasku, w którym będzie pokazane kilka chwil, kilka ujęć z mojego wyjazdu piątkowo-sobotniego. W piątek, czyli dzisiaj właśnie jesteśmy w trasie do Dęblina. Tam sobie obejrzymy muzeum, coś sobie zjemy i się prześpimy. Dlaczego tak? Ponieważ już jutro, czyli w sobotę, jedziemy na tor Ułęż. Jest tam już troszkę bliżej, więc sobie tą króciutką stosunkowo trasę na 2 dni po prostu rozbijamy. I jutro będziemy cały dzień sobie jeździć i upalać na torze Ułęż. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy już 50 km spod domu, tyle przejechaliśmy. Nie przekroczyłem 120 km na godzinę. Krótki bilans spalania BMeczki. Z ciekawości 6,9 litra. Wow, także naprawdę dobry wynik.
No i jesteśmy na miejscu już w Dęblinie. Jestem po wizycie w Muzeum Sił Powietrznych dokładnie. Bardzo mi się podobało, bardzo bogata ekspozycja. W środku, jak i na zewnątrz dużo samolotów, dużo fajnych pamiątek, różnych orderów, odznak. Bardzo fajny na wyjazd taki weekendowy z Warszawy. Drogi około półtorej godzinki, na miejscu też około półtorej godzinki. I sobie tu na miejscu zjeść obiad i wrócić. Bardzo fajnie można spędzić czas. A oprócz tego, przemieszczając się tutaj po okolicy, trochę się kręcąc samochodem, co można ciekawego zobaczyć, trafiłem na takie coś. Nie chodzi mi o to. Są jakieś forty, niestety wstęp jest zakazany. Nie można wchodzić. Ale sobie dookoła można zwiedzić fajną pamiątkę, zabytek. A tu mamy takie spanko. Bardzo fajny apartament. Apartamenty Osmolice, Dęblin. Taki jeden mały pokoik do spania. Elegancki. Oczywiście jest klima. Tutaj mamy pokój z kuchnią, elegancki. W pełni wyposażone. Tu mamy toaletę z wanną w końcu, hehe. Ledziki ładnie zrobione. Nie no, ogólnie mi się podoba. I za tą cenę naprawdę w miarę spoko. Mamy kostkarkę w pokoju, czajnik, płytę, piekarnik, kawusie, zmywarka jest, także zarąbiście. Kawka ciekawe, o, coś tu jest. O, to będzie z rana kawka. No i spoko, bo mam miejsce parkingowe. Widać naszą tamtą dalej rajdową bestię. No i elegancko. Dobra, czas powoli się kłaść spać, bo jutro jedziemy na Modlin. Tfu, gdzie kurwa na Modlin? Na Ułęż. Dęblin, Modlin, Ułęż, Dęblin, Bęblin, to się myli. Tu jeszcze na górze mają być, podejrzewam, przygotowane jakieś pokoiki, spanka. To będzie bardzo fajne. A na razie jest tak, nie narzekamy, idziemy spać. Siema.
The next day.
Bramką bądź wyznaczonym układem drogi. Przenosicie wzrok za. Dalej, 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 do następnego elementu. Generalnie wzrok prowadzimy początek, środek, wyjście w uproszczeniu, w bardzo dużym uproszczeniu.
I wystarczy tego uproszczenia, a jak gdzieś się zaczyna początek zakrętu, to może
A jedziemy po wewnętrznej. Koniec.
Dobra, chyba nie.
Kamila wie.
To ja sobie tak, no dobra, jeszcze zaznaczę mniej więcej tu. Macie tutaj takie dwa, no tutaj są prostokąty. Powiedzmy, że jest, macie gdzieś tu dwa kwadraty. Mam takie fajne rysuneczki, które zaraz puszczę, bo są małe niestety z drukarki. W każdym razie jak patrzycie na zakręt z góry, no to wygląda tak. Tutaj macie punkty po zewnętrznej i tak jak właśnie Arek powiedział, patrzymy daleko do wewnętrznej. Jak najdalej po wewnętrznej, gdzie widać. Na horyzont, gdzie widać wewnętrzną. Natomiast jak to zrobić, żeby tego zakrętu podstawowo nie spóźnić? Nie mówię o cięciach, nie mówię o tym, że ktoś specjalnie spóźni zakręt, bo chce na przykład dohamować, bo jest jakaś wolniejsza partia i chce to zrobić na przykład kołami. Istotne jest to, żeby znaleźć dwa punkty. Interesuje nas ten punkt, no lub ten punkt, zależy czy wchodzimy gdzieś, dobra, powiedzmy ten punkt, ten punkt lub ten punkt. Wchodzimy z zewnętrznej, co najmniej z jednego kwadratu, najlepiej z dwóch, i prowadzimy wzrok do wewnętrznej. Tutaj mamy zaznaczony ten S1, ale istotne jest to, co mamy tutaj na rysunku. Mamy zewnętrzną z dwóch kwadratów, rzucamy wzrokiem na zewnętrzną i od razu patrzymy na horyzont wewnętrznej tutaj. Ja to zaraz puszczę. Generalnie odjeżdżacie, tu jest półtora kwadratu, tutaj macie półtora kwadratu, można z dwóch, najpóźniej z jednego, już potem jest spóźniony.
Ale najlepsze jest półtora, tak? Półtora. O właśnie.
Najbezpieczniej jest półtora lub z dwóch. Odjeżdżacie do zewnętrznej tutaj lub tutaj najlepiej i jedziecie do wewnętrznej. Tak macie patrzeć i tak wtedy pojedziecie, gdzie patrzycie. Tak jak tu jest napisane, tam gdzie patrzysz, tam pojedziesz. Ja po prostu wam puszczę te dwa tutaj.
Many, many minutes later.
No i dobra, jesteśmy na torze Ułęż. Właśnie sobie jedziemy z panem Rysiem spokojne zapoznanie. Nitka mu podobno ponad 4 km i prędkości też mają być srogie. Także zaczynamy dzisiejszy dzień, zapraszam do oglądania. No i jesteśmy już po pierwszym kółku zapoznawczym i powiem wam, że jest bardzo ślisko, już mnie boki postawiło. Troszkę się przeraziłem z warunków. Do tego pogoda nie rozpieszcza, ponieważ momentami pada deszcz i jest naprawdę zimno. Jak widać, też chłopaki jeżdżą, więc jest naprawdę zabawa przednia. Mam nadzieję, że trochę się rozpogodzi.
Wiecie, co się dzieje?
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Tak. Nie, no to ja tak nie mam.
I wiesz, to było bez gazu, nie? Po prostu wiesz.
Mhm. Ojejku, ale to jest...
Ja się boję.
Mhm. I to z kontrolą trakcji w sumie.
Tak. Ty wiesz, co się dzieje?
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Ale hamuje dobrze.
Tak, ale jadę tak, wiesz, bardzo
Mhm. Aha, i tutaj, no dobra, dwóje trzymasz.
bezpiecznie sobie jeżdżę.
Fajnie, bo ty tutaj nie musisz na tróję wrzucać, a mi się kończy dwuja i tutaj za każdym razem 2, 3, 2, 3.
Tak. Tu wyłączę nie wyłączę kontroli, pierdolę.
<laughs>
Kontrol się kończy, no.
Aha. Ja tutaj wszędzie muszę tróję wbijać, w sensie wiesz. O, jestem...
Już mi przód burzę, nie? Już ten...
Tak, jestem ciekaw, jak tutaj będzie ci.
To będzie źle, kurwa.
Okej. O, już ktoś wywalił w tą oponę, to dobrze, to nie będzie się...
Ja w to zajebałem.
Aha. <laughs> A to ty ją wywaliłeś, czy nie?
Nie, ja poprawiłem od razu.
Aha, okej. O, tutaj...
Nic nie robiłem.
Mhm. Ale tutaj jest zmiana nawierzchni, także dlatego.
Ale jest kurwa szybko.
Jest, jest. Uważaj tu na pachoł, bo to trochę... Tutaj strasznie mi się trail braking podoba.
No to powoli, bo tak.
Mhm.
Nie wiem, co się stanie zaraz.
Mhm. Ale wyjeździła się ta nitka, w sensie na początku było bardzo ślisko, a w sumie teraz nawet jak pada, to jest bardziej przyczepnie.
Tak. I tu kurwa nie widzę przez ten jebany szybek, gdzie jechać, nie?
Tak.
Za bardzo.
Ja właśnie nie wiem, kurczę, czy ja tutaj nie robiłem cały czas źle trasy, ale to zobaczę, jak ty jedziesz.
Prosto.
A bo to czekaj, a bo ty tutaj jedziesz.
I tu kurwa nic nie widzę, nie? A, źle, tam, to no właśnie.
No właśnie, bo to wokół powinniśmy jechać, nie?
Tak.
Dobra, dobra.
Właśnie kurwa przez tą szybę nic nie widzę. Tutaj widzisz?
No w sumie tak, tak.
Robią takie te.
A to nie możesz tego wytrzeć, czy to z zewnątrz jest? Nie, z zewnątrz to jest.
Z zewnątrz, wycierałem trochę.
Mhm. A spryskiwacze?
A tutaj Rysiu zacieśnił, widzę. Oj, to mocno zacieśnił.
No jest inaczej, no.
Tak mi się wydaje.
Tu jest też ślisko.
Tak, tutaj to przez ten przeskok na asfalt, nie?
No właśnie.
W sensie to nagle cię chwyta bardzo.
Tak.
A tutaj ta sekcja to jest złoto.
O, aha.
Uważaj, bo tutaj Rysiu coś tam kombinuje.
Muszę wyryki coś tam.
Aha, bo może ktoś wywalił, bo zobacz.
Tak, to był rozwalony tutaj od środka już, no.
Aha, okej, czyli poprawiamy. Okej. To trója? Tak, trója.
<laughs> Kurwa. Dlatego nie zapierdalam.
Mhm.
Muszę tą alfę puścić, kurwa. Ale to chyba nie tutaj jeszcze.
Tutaj szerzej możesz dużo. W sensie ja tu się wypuszczam strasznie daleko i fajnie to działa.
No to wąsko jest, to jest dziura.
A tutaj w ogóle wyjechałem na trawę <laughs> raz, bo mnie wyniosło.
Dobra, puszczamy alfę.
Aha, bo za nami ktoś nie ogarnąłem.
Jeszcze jedno jedziemy.
Mhm.
Już mnie kurwa nosi, już.
Tutaj możesz, wiesz jak zrobić sobie. Tutaj jedziesz prawie że na wprost. Hamujesz bardzo późno i bardzo późno zaczynasz skręt. To działa lepiej.
Jakby było sucho, to będę tak robił.
Mhm.
Tutaj to powoli.
Mhm. No tak, bo to cię z dyfra podcięło.
Puściłem sprzęgło tylko, nie?
Tak, tak, tak. No to wiesz, to się w sumie trudno dziś, jak ty nie masz opon, to ci zetnie ten. Ale to fajny shift lock w sumie.
Tak.
Na zawrotkę to by było idealne.
Tu Piotrek idzie z tyłu. Już drugi raz nie uprzedza. <laughs>
Mhm. Spróbuj shift locka tam zrobić na tej zawrotce, w sensie nie...
Nie robię, kurwa, to się boję.
<laughs>
Kontrola trzyma.
Mhm. O, tu ktoś chyba wyleciał?
No.
Tak.
Kierunkowskaz leży na drodze.
No właśnie, tak patrzyłem co to. No ciekawe jak teraz, jak już Rysiu poprawił, to jak to będzie wyglądało. Okej, czyli dobrze jadę tutaj. To tak ktoś źle pojechał i ja tak patrzyłem, wiesz, to na pewno ja dobrze jeżdżę, ale wszyscy tak jeździli jak ja, więc git. Tutaj w bramkę chyba.
No kurwa, no pojechałem za nim, widzisz.
No.
No tak jest lepiej.
<laughs> Najbardziej zwalniasz.
Tak. Ci boję, że mnie wyrzuci kiedyś na zewnątrz, nie? I tu jest też ślisko.
A jestem ciekaw, jak w drugą stronę się będzie jeździło. Okej, czyli tylko poprawione, bo tu się nic nie zmieniło.
Jest chyba trochę szerzej, mam wrażenie.
Co?
Trochę szerzej chyba jest.
Tak, tak. A szkoda, bo to było fajnie, jak było tak ciasno.
No.
Uważaj, bo tutaj Kuba jedzie. A, dobra.
Poczekaj.
Wypuść się tu. O, dobra. Ładnie.
No dlatego nie chcę tego robić. Bo to szybko się robi, nie?
Okej.
No.
To co, zjeżdżamy?
Tak.
Nie.
No dobra, dobra. Przemawia do was zakapturzony paczek. I jestem po pierwszych swoich okrążeniach, dokładnie trzech. I powiem wam, że jest kurewsko ślisko. Zaliczyłem pięknego oberka, przy okazji rysując sobie drzwi od kierowcy i trochę klamkę. I przewracając beczkę opony. Ale nie ma co, to są skazy wojenne.
Charakteryzują auto, że jest niepokonane. Tylko tak mogę sobie wmawiać. No zajebałem, no co mam mówić, no. A teraz oglądamy resztę przejazdów swoich znajomych i kibicujemy wszystkim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
No co, jak widać po załączonym obrazku, to już koniec jazdy na dzisiaj. No dobra, może w tym vlogasku było, no w sumie tak samo dużo więcej przebitek niż gadania i jazdy. Chociaż onboardy też jakieś w końcu przytrafiły. To teraz taka krótka opowieść na taką pogodę, jaka była dzisiaj, to semi-slicki to jest zabójstwo. Nie róbcie tego dla własnego bezpieczeństwa. Frajda frajdą, bo to była też bardzo dobra lekcja pokory po prostu jazdy. Trzeba było się dużo nauczyć, jakby, że nie tylko deptanie gazu to jest szybkość jazdy, ale też jakby szukanie trakcji samochodu i przezwyciężanie jakby nieprzychylności pogody. To jest to. Trochę się plączę w zeznaniach, bo jestem zmęczony trochę po dzisiaj i zmarznięty. Ale naprawdę jazda na semi-slickach na Ułężu to było duże przeżycie, duży wyczyn. Ale fajnie, bo można było się nauczyć kontroli nad samochodem, ile gazu można dodać, gdzie można ująć, gdzie w razie czego przytrzymać. I to jest chyba wszystko z tej relacji z Ułęża i z całego mojego wyjazdu. Także dzięki za oglądanie. Polecam zostawić jakiś konstruktywny komentarz, krytyczny, niekrytyczny, chwalący, niechwalący. Fajnie by był po prostu od was jakiś odzew. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia na kolejnym filmiku, najprawdopodobniej dopiero w przyszłym sezonie. Także trzymajcie się, bezpieczeństwa, szerokości na drodze. Siema. Noż w mordę jeża. Przynajmniej coś się dzieje, jakieś atrakcje. Jak to BMeczka bez żadnych błędów. Czujnik ABS-u? Tempomat działa normalnie. I wskazanie paliwa też działa normalnie, więc albo czujnik skrętów kierownicy, albo ABS. No nic, w poniedziałek dzwonimy do mechaniora i się dowiadujemy, co się dzieje i dam wam update.